Cześć, witam Was serdecznie w podsumowaniu września 2025 roku. Słuchajcie, mamy dzisiaj 2 września, także dosyć szybko aktualizacja się robi. Mam trochę wolnego czasu, także zaczynamy od instalacji solarnej. Co się zmieniło? Oprócz w sumie remontu dachu, to w instalacji solarnej nic się nie zmieniło. Może kąt się trochę zmienił. Na pewno kąt się trochę zmienił. Bardziej na z takiego południowego wschodu, bardziej na stricte południe przestawione, ale tam minimalnie. Ale zobaczmy statystyki. Statystyki, uzyski dzienne dzisiaj. No coś tam jeszcze na pewno będzie z tego. 9, 10 instalacja się obudziła i się kręci. Miesięczne. Miesięczne tutaj słabiutko. Widzicie ostatnie dni, jak wyglądały. 0, 0, 10, no to już coś było energii. Tutaj był ładny dzionek. Tutaj 0, tutaj 0, ale to jest akurat remont dachu, gdzie były kolektory rozebrane, nie pracowały w ogóle. Nawet ich praktycznie nie było trzeba przykrywać, tam troszeczkę tylko w jeden dzień. Nie było słońca, nic się nie grzało. Także z remontem udało mi się trafić w odpowiednie dni. No a reszta miesiąca sami widzicie, no kiepski wrzesień, kiepski, jeśli chodzi o uzyski. I nawet zdarzało się, że trzeba było w piecu przepalić na ciepłą wodę może dwa razy. Ale nas interesują uzyski roczne. Tak, w zeszłym miesiącu dokładnie 422 kWh energii cieplnej. Tam było 499 w sierpniu, 422 we wrześniu. Jak instalacja u mnie wygląda? Małe przypomnienie. Bufor 300-litrowy. Nad buforem bezpiecznik 140-litrowy. Jeśli bufor nagrzewa się do 65 stopni, załącza się ta pompka i ładujemy bufor boiler 140-litrowy jako takie zabezpieczenie, żeby nie robić przegrzewów w bardzo słoneczne dni, bo zdarzały się przy mojej instalacji. Aktualnie wychodzi nam z bufora na dach 51,9 stopnia. Zasilamy kolektor płaski 48 stopniami. Kolektor płaski to podnosi do 60 mniej więcej. No a ten termometr już jest w heat pipe, zasilanie heat pipe 60 stopni. No i heat pipe podnosi do 62.
I do bufora wpada 58 stopni. W obecnej chwili tak to wygląda, ale dzisiaj jest raczej duże zachmurzenie. Co chwilę słonko wychodzi, także nie mamy na co tutaj za bardzo patrzeć. Druga sprawa. Weworek. Słuchajcie, weworek pracuje jakieś... Słychać, jak on wyje, czy nie słychać tego? No nie wiem. Nie wiem, czy będzie słychać. Weworek pracuje jakieś 2 tygodnie. No też był rozłączony przy remoncie dachu. Także te uzyski na razie w tym miesiącu będą niepełne. No to połowa miesiąca. Rozłączanie, przełączanie, kombinowanie. Ale zobaczcie, w tym momencie ładnie ciągnie z paneli. Dwa panele 400 W, czyli około 800 W mocy. Ładuje akumulator. Ładuje akumulator i w tym momencie on cały czas pobiera 39,3 W z sieci. Cały czas. To się nie zmienia. Zobaczymy jeszcze, jak tutaj u niego wygląda. Nie mam Wi-Fi podłączonego, także żadnych statystyk nie zobaczymy z uzysków, ale postaram się ogarnąć tutaj jakiegoś routera do kotłowni, żeby było Wi-Fi, żebyśmy wiedzieli, jak on pracuje. Co mamy tutaj? 50 Hz, 4%. To nas nie interesuje. 74 W pobiera dom w tym momencie. Jeśli on mówi prawdę, bo nie mam tutaj watomierza. Jeszcze by się tutaj przydał watomierz, żeby wiedzieć dokładnie, ile pobiera dom, a ile pokazuje Vevor. No ale jeśli pobiera faktycznie dom 70 W, no a z sieci 40 W pobiera. Dobrze, lecimy dalej. Co jeszcze tutaj możemy zobaczyć? Napięcie akumulatora 53,2 V, czyli powiedzmy jakieś 80% naładowania tej oto baterii LiFePO 4, 51,2 V, lead time'a. Na razie powiedzmy chyba dobrze sobie radzi. Co my tutaj jeszcze mamy? Bateria ampery to 0. AC nam wpada 242 V z sieci na tej fazie, 230 Weworek zmienia, także jest ok. 50 Hz. Panele 61 W. Widzicie? 12 A pcha z paneli. No i aktualna moc panela, którą panele dają, to jest 760 W. Słuchajcie, był jeden dzień, gdzie słonko naprawdę ładnie wyszło. Wchodzę do kotłowni, patrzę, a tutaj 1 przecinek ileś tam kilowata, czyli dwa panele 400 watowe zrobiły 1 kW. Nie wiem, czy się coś tutaj Vevorowi pozmieniało. Zobaczcie, wyszła jakaś chmurka i już czysta, już spadło.
Ale no myślę, że w skali całego miesiąca może będzie jakaś oszczędność. Coś tutaj jeszcze mamy do zobaczenia. 2 ampery. To nas nie interesuje. To nas nie interesuje. No, bateria 53 V, widzicie. Także już powiedzmy, że jest prawie naładowana. No to nic, lecimy do statystyk jeszcze. Albo na dach szybko zobaczyć, jaka pogoda. No a dach wygląda tak. Powiedzmy, że skończony. Kolektorki ładnie ustawione. Jeszcze tylko obróbki blacharskie pozostały. Przy okazji zobaczymy, czy się... A, troszeczkę jeszcze powietrza było. Tak go chodzę co chwilę odpowietrzyć. Troszeczkę tam powietrza zawsze zejdzie. No i tyle. Pogoda dzisiaj, jak widzicie, chmury. Pogoda jaka pogoda. Chmury, słońce, chmury, słońce na przemian. Jeszcze zobaczymy tylko, jak wyworek nam tu ładuje w obecnej chwili. No, 500, 600 W. Dobrze, tyle z tego. Lecimy do Excela. W Excelu szybkie podsumowanie miesiąca. Zobaczymy, co było lepsze, czy zasilanie awaryjne, czy kolektory. Także widzimy się w Excelu. No i jesteśmy w Excelu. Słuchajcie, śmiało mogę przyjąć w miesiącu wrześniu 250 zł oszczędności z kuli nieogrzewania wody. No, tam kilka razy się przepaliło tylko drobnymi patyczkami na ciepłą wodę, także 250 zł może być. Suma roczna 1825 zł. I no i tyle. Lecimy dalej. Uzyski 422 kWh. To mamy ten tutaj zielony słupek w porównaniu do zeszłego roku. Tutaj też pracowały, zobaczcie, heat pipe'y w zeszłym roku, także no, skarżyłem się na wrzesień, że taki zły, a w sumie był wrzesień lepszy niż w zeszłym roku, bo w zeszłym roku było tylko 327 kWh. Także jest troszeczkę lepiej. No ale w porównaniu do sierpnia ogólnie ostatnie te miesiące strasznie słabe mi się wydaje, jeśli chodzi o uzyski. Dobrze, suma roczna to jest 4238 kWh, liczone według mojego sterownika.
Że będziemy widzieć. Na razie w porządku. Co dalej? UPS-ik. Zobaczcie, UPS-ik, UPS-ik tutaj. UPS-ik wyprodukował nam 17,9 kW energii, kilowatogodziny. Tak to jest dokładnie. I porównując zeszły miesiąc 66 udało się wyciągnąć z Volta, a tutaj pół miesiąca na Volcie, trochę Vevora. Jaki spadek na 17,9, ale czy ja mam wrzesień zeszłoroczny? Wrzesień, zeszły rok 43 kWh się udało. Udało się uzyskać, zaoszczędzić dzięki autokonsumpcji, powiedzmy z tych dwóch paneli, a tutaj tylko 17. No słabo niestety, słabo, ale to nie wiem, czy było dużo kombinowania, ustawiania, przestawiania, także ładowanie akumulatora było, no myślę, że przyszły miesiąc pokaże nam takie bardziej realne uzyski, czy coś zmieniła, dała zmiana na tego Vevora, czy on będzie lepszy, czy może będzie więcej prądu marnował, więcej pobierał na własny użytek. Na razie dalej dwa panele zostały, na razie będą jeszcze przez jakiś czas dwa panele. Może przed zimą albo w zimę uda mi się tam dołożyć kilka sztuk, albo zrobić jakiś taki większy string. No zobaczymy, na razie nie chcę nic gadać, bo nie wiem, zależy wszystko od funduszy, jak z kasą się będzie wyglądało. Także oszczędność na prądzie, dwie dyszki powiedzmy, no strasznie, strasznie słabiutko, ale zawsze, zawsze coś. Dobrze, i to by było na tyle chyba z... To by było chyba na tyle. A jeszcze zaczynam liczyć paliwo, jakie wydaję na auto, ale to na razie jeszcze wstępne. Nic tam konkretnego nie ma. Może się kiedyś pojawi elektryk, to wtedy będzie można porównać, ile się zużywało ropy, a ile się wydaje na prąd, co jest bardziej opłacalne, czy jeżdżenie na prądzie, czy na elektryk, na dieslu. Zobaczymy. Na razie tyle. Dziękuję za obserwację. Pamiętajcie o subskrypcjach. Kto nie subskrybuje, dajcie suba, to was nic nie kosztuje, a mi się pomoże, mi się przyda. Łapki w górę, komentarze mile widziane. I tyle z mojej strony. Widzimy się w następnym jakimś filmie. Może zobaczymy, jak tam Vevorek pracuje w jakiś słoneczny dzień. To by było na tyle. Dzięki bardzo. Trzymajcie się. Cześć.